Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na film typowo pogadankowy. To będzie taki trochę update tego, co u mnie słychać, bo mam wiele teraz nowych planów na przyszłość. Właściwie mogę powiedzieć, że moje życie to taki trochę roller coaster ostatnio i wszystko, co planuję, to się nagle zmienia, więc ciężko mówić o planach, skoro one cały czas się zmieniają. Jednak dla mnie najważniejszy jest kierunek, który chcę teraz obrać i zaraz Wam o tym opowiem. Będzie też trochę ulubieńców, takich inspiracji, które może też Was gdzieś zainspirują, popchną do czegoś nowego, tak jak mnie. Ale dobra, nie będę przedłużać, zaczynamy. W najbliższym czasie stawiam głównie na rozwój kanału na YouTube oraz na Instagram. Jak wiecie, ja się zajmowałam bardzo wieloma projektami i miałam głowę tak rozkojarzoną w tak wielu miejscach, że poczułam, że po prostu mnie to męczy, że nie mogę tak dłużej funkcjonować i bardzo dużo teraz czytam, uczę się na temat tego, w jaki sposób po prostu dobrze dysponować swoim czasem, w jaki sposób obierać takie drogi, które dadzą mi rzeczywisty rozwój. No i właśnie w ten sposób podjęłam decyzję, że anatomia jogi, to co tutaj robię dla Was, warsztaty, kursy, to będzie mój, e, moja przewodnia myśl i nad tym będę się skupiała w przyszłości. Chociaż, e, jak mówiłam, ostatnio bardzo dużo się u mnie zmienia, więc myślę, że to nie są jakieś takie konkretne plany, tylko raczej cel, który gdzieś tam sobie obrałam. A znając życie, to wszystko jeszcze pewnie pięć razy się pozmienia. Tak czy inaczej, jestem naprawdę zdeterminowana na to, żeby rozwijać to, co teraz tutaj robię i główną inspiracją do tego jesteście Wy. Po prostu dostaję od Was taką masę wsparcia i jeszcze jak ostatnio zapytałam Was o to, um, zapytałam w grupie oraz na Facebooku oraz na Instagramie, właśnie powiedziałam o tym, że chcę rozwijać swój kanał, poprosiłam Was o to, żebyście dali mi wskazówki, nad czym powinnam się skupić i za co cenicie mój kanał, to dostałam od Was tyle wsparcia, tyle takiej pozytywnej energii i mało kto w ogóle wyliczył coś, co mu się nie podoba, ale pamiętajcie, że jeżeli macie ochotę powiedzieć mi, w jakim kierunku ten kanał ma się rozwijać, macie swoje wizje, to możecie mi też je napisać tutaj w komentarzu. Ja bardzo cenię taki feedback. No i teraz bardzo duża rzecz, która będzie się szykowała. <laughs> Za pewien, w pewnym momencie zauważycie, że logo się zmieniło. Pracuję teraz razem z Julią nad nową identyfikacją wizualną. Jeszcze nie mam pojęcia, jak ona będzie wyglądała, dlatego że Julii zostawiłam wolną rękę. Wiem tylko tyle, że róż, ten, który kojarzycie, to nie będzie już mój taki kolor bazowy, ale możecie zgadnąć, jaki kolor.
Zdecydowanie to są moje odcienie. I ja wiem, że to jest taka mała rzecz, że właściwie może nie zauważycie zmiany. Jednak dla mnie ta zmiana jest bardzo istotna, ponieważ czuję, że właśnie ten nowy etap, na który wchodzę, chcę, żeby miał inne, inną identyfikację wizualną, żeby Wam się inaczej kojarzył. To jest dla mnie też taki moment pewnego zamknięcia pewnego etapu i rozwoju dalszego. Zapewne niedługo zobaczycie logo w nowej odsłonie. Ja się go nie mogę doczekać. Chociaż jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądał, ale ogólny zamysł jest. No i słuchajcie, teraz hit hitów, o którym wspominałam na Instagramie, a tutaj nie, a tutaj nie, to w grudniu pierwszy raz w życiu jadę do Indii. Jest to dla mnie ogromna radość, ale też ogromny stres, ponieważ jadę sama. Wybieram się do Purple Valley, to jest taki ośrodek jogowy na Goa właśnie w Indiach, który zrzesza joginów z całego świata. Ja jestem zafascynowana Purple Valley, dlatego że oglądam filmy, które realizuje Stu um, Girling i on właśnie wrzuca na swoim kanale, właściwie to on, mam wrażenie, poniekąd tworzy ten kanał Purple Valley na YouTubie. Jadę do konkretnego nauczyciela, do Johna Scotta. Od siódmego do dwudziestego grudnia praktycznie będę w innym świecie i już nie mogę się tego doczekać, a jednocześnie bardzo się tego obawiam. Jest to dla mnie bardzo duży krok do przodu pod tym względem, że pierwszy raz wyjadę i zostawię wszystko, nad czym mam swoją pieczę za sobą. Ja jestem z takich osób, słuchajcie, mocno kontrolujących. Ja bym chciała, żeby wszystko było po mojemu, ja muszę wszystko dopilnować. A w tym momencie traktuję ten wyjazd jako właśnie taki głęboki oddech, detoks od tego wszystkiego, nad czym chcę sprawować swoją pieczę i będę potrzebowała właśnie takiego odpoczynku. Nie mogę się doczekać, a jednocześnie jestem tak przerażona. Słuchajcie, nie samym wyjazdem, lotem. Ja się boję latać. I kiedyś ja nie bałam latać. To nie jest tak, że ja nie latałam. Po prostu po dłuższej przerwie odkryłam, że kiedy patrzę, wiecie, w niebo, myślę sobie, Boże, jaka wielka, ciężka puszka, ona lata. I jak to się dzieje? <laughs> To jest chore. Wiem, ja muszę to po prostu przemóc, ale obawiam się lotów. Jeżeli też boicie się lotów, to witajcie w teamie. No więc chyba to będzie dla mnie największym stresem. Jak już dolecę, to już będzie super. Jestem tego pewna. W ogóle muszę się zacząć przygotowywać do tego wyjazdu, więc jest to też dla mnie taka duża logistyczna sprawa. No ale to jeszcze chwila i niedługo będzie. Okej, a teraz słuchajcie, przejdę do takich inspiracji, które być może Wam, Was też w jakiś sposób zainspirują, tak jak i mnie. Um, ostatnio miałam sporo przygód ze zdrowiem.
Miałam dużo stresów, między innymi właśnie z tymi wszystkimi zmianami, które się teraz dzieją. No i moje ciało bardzo to odczuło. Ja nigdy nie miałam w ciele aż takiej reakcji właśnie somatycznej na stres i to się objawiało między innymi tym, że bolała mnie nerka, mam, miałam, <laughs> nadal nad tym pracuję, napięte dno miednicy. Do tego pojawiły się bóle zamostkowe, wszystko było to związane z osierdziem. No i zaczęłam, wiecie, szukać, zastanawiać się, jak to się dzieje. Zawsze widziałam to połączenie pomiędzy umysłem i ciałem, ciałem i umysłem. Jednak zaczęłam zgłębiać konkretnie mój problem. I wtedy dużo odpowiedzi dała mi medycyna chińska oraz ayurveda. No i gdy zaczęłam zgłębiać te dwa tematy, to poczułam, że właśnie ayurveda jest tym, czym chcę się w najbliższym czasie zająć, jeżeli chodzi o zgłębianie wiedzy. Czasem jest tak, że poczujemy, że tak, to jest to. I właśnie, co jest, słuchajcie, bardzo ciekawe, jak zaczęłam mieć te problemy ze zdrowiem, kiedy zaczęło to wszystko się dziać, to na mojej drodze spotkałam dwie osoby. Pierwszą z osób była Orina Krajewska, która zaprosiła mnie do wywiadu, który pokaże się niedługo w magazynie Sens, jeśli dobrze pamiętam. Na pewno dam Wam znać na Instagramie, gdzie rozmawiałam z nią na temat jogi jako holistycznego sposobu na życie, na zdrowie. I wtedy zaczęłam, mówiąc o tym, wszystko sobie układać w głowie. Zaczęło być to dla mnie takie przejrzyste. Czasem jest tak, że mamy wiedzę z danych dziedzin, a kiedy zaczynamy sobie to wszystko w głowie układać, czujemy, wow, to jest to. No i właśnie integralną częścią jogi jest ayurveda. I jeżeli chodzi o tą drugą osobę, która mnie tak bardzo zainspirowała, to jest Piusz Mittal. Ja z Piuszem się już znam ponad rok. I słuchajcie, Piusz był ostatnio, w zeszły weekend u mnie w studio z warsztatami i poprosiłam go właśnie o warsztat z ayurvedy. I to był niesamowity warsztat, wykład otwierający oczy, pokazujący, jak ayurveda jest praktycznie wszędzie, jak właściwie możemy czerpać z wiedzy ayurvedy, patrząc na swoje ciało, patrząc na miejsce, w którym żyjemy, jakimi ludźmi się otaczamy, co jemy, to wszystko jest bardzo, bardzo istotne. No i słuchajcie, razem z Piuszem, um, już, to już ja, <laughs> o, dobra, opowiem Wam historię. Ja coś czuję, że to, to będzie długi update. Piusz zaprosił mnie do współpracy nad kursem. Nie będzie to typowy kurs nauczycielski, tylko taki kurs terapeuty holistycznego, który patrzy i na ciało, i na umysł, czyli to, co mnie interesuje. I on mnie zaprosił do tego, żebym ja zajęła się wykładami na jego kursie, jeżeli chodzi właśnie o ciało. A ja mu mówię, Piusz, ale ja bym chciała też brać udział w tym kursie, więc mam taki ciężki orzech do zgryzienia, jak pogodzić um, swoje wykłady, chociaż no tu akurat nie ma problemu, tylko jak jeszcze znaleźć czas na te wykłady, które on będzie miał. Słuchajcie, więcej info na temat e, tego kursu dam Wam tutaj na dole w linku.
To jest rewelacyjny kurs. Ja naprawdę bardzo polecam i sama chcę na nim być. Takie, uczę takiego holistycznego spojrzenia na człowieka i właśnie połączenie jogi, ayurvedy, to jest to, nad czym ja w najbliższym czasie chcę się skupić i być może Was też to zainspiruje, więc zapraszam Was do tego kursu. Ja na nim będę na pewno. No i jeszcze wracając do samego tematu ayurvedy, e, zaczęłam się zaopatrywać w książki. E, w tej chwili pokażę Wam na przebitce pierwszą książkę, którą kupiłam. Ona mi bardzo dużo wyjaśniła. Jest taka bezpośrednio właśnie powiązana z jogą, więc myślę, że Wam też się spodoba. I jeszcze w tej chwili czekam na zamówione dwie kolejne książki, które pewnie pokażę Wam gdzieś na Instagramie, jak już do mnie dojdą, ale ważne jest, żeby od czegoś zacząć, więc jeżeli interesujecie się jogą, to myślę, że ta książka na start dotycząca ayurvedy może być naprawdę rewelacyjnym rozwiązaniem. A teraz przejdziemy bardziej do takich inspiracji fizycznych. Słuchajcie, ostatnio, odkąd zaczęłam mieć problemy z nerkami i dostałam informację od mojego osteopaty, że powinnam te nerki wygrzewać, zakochałam się w złotym mleku. Złote mleko jest to połączenie kurkumy, cynamonu, kardamonu. Zależy oczywiście, jakie, jakie znajdziecie recepturę. Moim ulubionym złotym mlekiem jest to Zojo Elixirs. Ja ostatnimi czasy właśnie, kiedy zaczęłam no, mocniej grzebać w tematyce zdrowia, adaptogenów, podjęłam się współpracy razem z Zojo Elixirs i piję sobie to złote mleko. Bardzo Wam je polecam. Ja sobie to mleko przygotowuję z mleka roślinnego z dodatkiem łyżeczki płaskiej właśnie tego proszku. Wszystko mieszam z pomocą spieniacza do mleka, no i piję na ciepło. Pomaga właśnie na nerki, wygrzewa, a już w ogóle w tym sezonie jesiennym jest to po prostu mój must have. Jeżeli lubicie złote mleko albo nie próbowaliście, to bardzo Wam polecam spróbować. Idąc dalej w takie polecenia stricte fizyczne, to jest to nebulizator, który jest za mną tutaj. Pokażę Wam teraz na przebitkach. Nebulizator zamówił mój mąż. On już jakiś czas temu słyszał o tym, że ja bym chciała kupić dyfuzor do olejków eterycznych, bo bardzo mnie na nie wzięło. Z Chorwacji sobie przywiozłam taki stuprocentowy olejek eteryczny z lawendy. No i jak ja go czuję, to mi się od razu wakacje przypominają. I właśnie powiedział mi o tym, że słuchaj Gosia, oprócz takich typowych dyfuzorów, gdzie nalewasz wody, wkrapiasz sobie olejek i dajesz świeczuszkę, są takie nebulizatory na ultradźwięki i że tam nic nie trzeba używać, wlewasz tylko ten olejek i on jest dystrybuowany właśnie poprzez ten nebulizator. I ja tak wiecie, a okej, okej, i nie za bardzo się tym zajęłam i on to zamówił. Od razu Wam powiem, że on kosztuje około trzysta złotych na Allegro, ale mój mąż jest mistrzem internetów i kupił go za ponad stówkę, więc jeżeli dobrze poszukacie, to pewnie znajdziecie po lepszej cenie. On jest, bazę ma taką drewnianą, reszta to jest szkło.
I co jest najważniejsze, on się po trzech godzinach sam wyłącza, więc jeżeli wyjdę z domu i zapomnę go wyłączyć, to nic się nie dzieje, bo kiedyś miałam taką sytuację w studio, jeszcze pracowałam, już mając studio, ale jeszcze jeździłam do jednego klubu. Rano miałam zajęcia w studio, zapaliłam olejki eteryczne, hmm, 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 wszystko fajnie. Pojechałam prowadzić zajęcia do innego klubu, prowadzę i myślę sobie, ja cię kręcę, nie wyłączyłam, nie zgasiłam świeczki, nie wyłączyłam, nie zgasiłam świeczki. I tylko patrzę na ten zegarek, widzę, że dopiero połowa zajęć i wiecie, mąż strażak, więc ja już widzę, jak ten olejek mi tam wybucha i całe studio mi się pali. Więc mówię do ludzi, słuchajcie, bardzo Was przepraszam, oddam Wam ten czas na następnych zajęciach, ja muszę jechać do siebie, ja chyba nie wyłączyłam um, świeczki. No i wjechałam i oczywiście, że nie wyłączyłam. E, <laughs> skończyło się tak, że odparowała woda i ten olejek eteryczny, który był na dole, zaczął strzelać, więc pod skosami, a u mnie w studio są skosy, mam taką, już teraz zamalowano, ale miałam taką ciemną plamę z olejku, um, który właśnie strzelał. Więc dla mnie jest to od tamtego czasu bardzo istotne, żeby zadbać o bezpieczeństwo, a wiecie, żona strażaka na tym punkcie ma hopla, więc ten nebulizator bardzo mi pomaga, bo on po prostu sam się wyłącza i ja się już o niego potem nie muszę martwić. I na koniec, słuchajcie, inspiracja jedzeniowa. Um, ostatnio właśnie na warsztatach Piusz powiedział, że właściwie jesteśmy tym, co jemy. Więc jeżeli mogłabym tak powiedzieć, to jeszcze niedawno mogłam powiedzieć, że jestem humusem, a w tej chwili jestem pastą z fasoli czerwonej. Pokażę Wam teraz, jak ją przygotowuję. Ja uwielbiam tą pastę i to jest taki mój przepis własny. Kiedyś wymyśliłam po prostu ją, kiedy nic nie było w domu. Zmiksowałam i okazało się, że to jest naprawdę pycha, więc jeżeli macie ochotę, to bierzemy sobie fasolkę czerwoną, do tego trochę oliwy, szczypta soli, jeżeli lubicie, chociaż ja za bardzo soli nie dodaję, bo nie przepadam za mocno słonymi rzeczami. Do tego czosnek, majeranek, oregano, jakaś zielona przyprawa, którą lubicie, papryka ostra lub łagodna, ja lubię ostrą. I to wszystko odrobinę polewacie oliwą z oliwek, najlepiej takiej dobrej jakości i nie blendujemy tego na taką papkę, tylko tak delikatnie przeblendowuję ją blenderem ręcznym, tak żeby były takie fragmenty tej fasoli i uwielbiam tą pastę, także bardzo Wam polecam ją na śniadanie. I bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałam, jest jesień. A jesień to warsztaty. To jest mój sezon warsztatowy. W najbliższym czasie będę w Warszawie, w Krakowie, w Katowicach, w Poznaniu. Wszystkie te warsztaty odbędą się, zanim pojadę do Indii. W tej chwili możecie już się zapisywać na warsztaty nie poprzez maila, poszłam z duchem czasu. I jeżeli wejdziecie na moją stronę anatomia jogi kropka p l, klikniecie w konkretny warsztat, tam w bardzo szybki sposób możecie się zapisać, klikając w napis weź udział w zajęciach. I mam nadzieję, że ta skrócona forma bardzo Wam pomoże i że zobaczymy się, dlatego że Mam dwa super warsztaty w tym sezonie. Jeden jest poświęcony lotosowi, pracy nad lotosem w taki sposób, aby było to bezpieczne. A drugi warsztat to jest warsztat poświęcony pracy z oddechem i bandami, który się nazywa Laboratorium Oddechu i ten warsztat też jest takim moim oczkiem w głowie, więc zapraszam Was na te warsztaty. Od razu powiem, że jeżeli chodzi o kurs Anatomia Jogi, to na niego już dawno nie ma miejsc, ale będzie kolejna edycja na wiosnę. Wszystkie informacje dam Wam na przełomie, myślę, że jak wrócę z Indii, to będzie tak idealnie pomiędzy grudniem a styczniem. No i mam nadzieję, że się zobaczymy również na kursie. Kurs jest o tyle fajny, że mamy tam trzydzieści godzin, mamy cztery spotkania, więc w tym czasie spędzimy ze sobą mnóstwo czasu, aż będziecie mnie mieli dość i całej wiedzy, którą chciałabym Wam przekazać. Okej, to myślę, że teraz już jest wszystko, taki życiowy update i trochę inspiracji. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Chciałabym się do Was co pewien czas właśnie w ten sposób odzywać, żebyśmy mogli być ze sobą bardziej na bieżąco, żebyście wiedzieli, co u mnie słychać, ale też żebyśmy mogli się po prostu lepiej poznać. Takim moim sposobem na komunikację z Wami, a taką podstawową komunikację jest Instagram, bo tam bardzo dużo odzywam się na Instastory i jeżeli macie ochotę być na bieżąco, to zapraszam Was do mojego Instagramu. Tutaj na dole zostawię linka. Możecie też dołączyć do mojej grupy na Facebooku, tam zawsze mamy bardzo ciekawe dyskusje. No i dziękuję Wam za ten film. Do zobaczenia. Pa, pa.